Dobra, proszę. Wkładamy. Dzięki. I naciśnij play. Mocno. Słychać? Pamiętam jak dziś. E, była jesień. To nie jest fragment mm, tekstu piosenki, tylko akurat e, fragment mojego życia. Peweks, Mokotów, e, miałem, byłem z rodzicami, rodzice kupowali bodajże lodówkę albo pralkę, to było mniej ważne, ale była gablota, gablota z kasetami i tam kupiłem swoją pierwszą kasetę, było to e, Roxette, Look Sharp e, i ona kosztowała jednego dolara. Pierwsza piosenka, e, to, to znaczy może nie, nie wiem czy pierwsza, ale pierwsza, którą zapamiętałem, może tak, tak byśmy to, no, pozwolę sobie to tak uściślić. W każdym razie Michael Jackson, Man in the Mirror, czyli piosenka, która mówi o tym, że wszystko, co, co zaczynamy, jakiekolwiek zmiany świata, wszelkie rewolucje, czy zmiany społeczne, czy po prostu zwyczajnie bycie ludzkim, zaczynamy od siebie, nie, nie, nie zmieniamy innych. Ta piosenka łączy się z, z taką czynnością, którą zawsze się wykonuje, wykonuję rano, czy albo się golę, albo myję zęby, więc staję przed lustrem, lustrem i widzę tego człowieka w lustrze i zaczynam ten dzień z tym człowiekiem w lustrze, czyli zaczynam sam ze sobą. I tak mi się wydaje, że sam ze sobą będę kończył to życie e, ze swoimi myślami e, i zawsze wydaje mi się, że trzeba umieć sobie spojrzeć w oczy. I dlatego ta piosenka jest taka, cały czas gdzieś tam ze mną jest, jak ją usłyszałem, to, to gdzieś to ona po prostu zżyła się ze mną razem z moją osobowością. Mocno, mocno, mocno. Tutaj trzeba nacisnąć play, wiesz? Mocno, ok? Możesz też, możesz też bokami odwrotnie. Ale nie wcisnąłaś, musisz mocno nacisnąć. Tutaj, tutaj, o. Słychać? I to możesz... Po pierwsze jest, jak my, jak ludzie, jest niedoskonała. Słychać, słychać szum, słychać niedoskonałości, odtwarzacza, samego nagrywania. E, oczywiście w zależności od sprzętu to jest różnie, natomiast to jest takie, to się łączy z takim wspomnieniem e, całkiem niedawnym, sprzed kilku lat, które miałem w Carnegie Hall, tak? Czyli jeden z najlepszych sal koncertowych świata, gdzie to nie jest tak, że idzie się na, Do La Scali, Carnegie Hall czy gdziekolwiek indziej i do Filharmonii chociażby w Warszawie idzie się, jest idealna cisza i wszystko jest idealnie ze strony orkiestry, ze strony słuchaczy, tylko zdarzy się, że ktoś się przesunie, ktoś chrząknie, kichnie. A się trochę że morduje. A nie wiem, ci powiem dlaczego. Może być ta piosenka.
Mhm.
Tylko że normalnie, no, tylko że nie, nie, nie może zwalniać. Tylko że zwalnia, dobra, ale to sobie poradzimy sobie z tym. Albo może być Dress for Success. Dress for Success, na, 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 na. W chwili obecnej oczywiście jest to powrót do, i to jest sentyment, czyli mogę powiedzieć, że jestem już za szczytem swojego życia, czyli mam czterdzieści jeden lat i to już teraz będzie tylko z górki. To, i to, to, że tak powiem, czas już ucieka. Jest takie poczucie, to, jest, to, to nie jest faktycznie takie przesadzone, czy też nieprawdziwe. Jest coś takiego, że się czuje, że nagle ma się tego czasu coraz mniej. I człowiek chciałby już zacząć czerpać jak najwięcej z tego życia. Więc kabry już miałem. Nie polecam, bo mało praktyczne. Natomiast, natomiast tutaj kaseta daje to, że mogę poczuć się znowu i faktycznie jest coś takiego, że mając czterdzieści jeden lat nie czuję się staro i czuję się bardziej właśnie, a tym bardziej kaseta pozwala mi przenieść się w czasie, kiedy miałem, byłem w liceum czy, czy byłem w, na studiach. I to jest chyba niesamowite, żeby właśnie nie, nie czuć tej różnicy wieku. To znaczy oczywiście jakieś tam doświadczenie może występuje, ale czasami te zachowania, kiedy i te, te potrzeba, głód życia, który powraca, to niesamowite mieć w tym wszystkim towarzysza w postaci takich właśnie kaset, które, które łączą te, te dwa okresy życiowe. Przypadkowo, chociaż nie mówi się, że nie ma przypadku, to znaczy polegało to na tym, że po prostu odkryłem pudło kaset, które zainteresowało moich synów, a ponieważ różnica między nimi jest zasadnicza, czyli to jest trzynaście lat, w związku z tym, jeżeli coś interesuje najmłodszego i interesuje najstarszego, czyli młodzież, interesuje dziecko, to coś tym musi być. Znaczy, że to jest nie tylko, że tak powiem, moje widzimisię, tylko widocznie jest w tym coś wyjątkowego.
Projekt, który zaproponowałem do rozwijania na, w ramach Startup Art w Warszawie. I tam spotkałem młodsze od siebie osoby, czyli studentów, którzy miałem, to, to był właśnie Paweł i Gosia, którzy pomagali mi rozwijać ten projekt. Ja zaproponowałem dwa projekty, Land Art Park i właśnie Muzeum Kaset. Oni wybrali Muzeum Kaset i żeśmy to rozwijali i doszliśmy do finału Startup Artu. Byliśmy jednym bodajże chyba z sześciu czy, czy ośmiu finałowych projektów prezentowanych. Nie wygraliśmy, ale dalej z Gosią żeśmy rozwijali ten projekt przez kolejny, przez kolejny rok. I potem właśnie staraliśmy się znaleźć partnerów do tego, żeby to zrealizować, wyjść dalej do innych osób, czyli to był Hard Rock Cafe, gdzie zrobiliśmy urodziny kasety magnetofonowej, to było potem Koneser, gdzie okazywało się, że mogliśmy w takich miejscach robić imprezy, gdzie robiliśmy to wszystko za darmo. Znaczy za darmo w sensie nie musieliśmy płacić za, za powierzchnię i tylko była tylko kwestia tego, w jaki sposób to zorganizujemy. Więc potem już kwestia kupowania ścianek, winderów, innych elementów tworzenia programu, wynajmowania sprzętu nagłośnieniowego, to oczywiście była po naszej stronie. Nie żałuję żadnej kwoty wydanej, bo uważam, że nie bylibyśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Bo niesamowite jest to, że na przykład przedwczoraj pisze do nas pani, że ma kasetę i chce do nas, do nas przesłać. My odpisujemy tak, bo ka- każda kaseta ma sens dla nas, bo może służyć innym, możemy zafascynować innych. A pani odpisuje tak, wiem, bo byłam u was w Koneserze, tak, na wystawie czasowej. I więc niesamowite jest to, że, że jednak zasiane ziarnko to ono kiełkuje, może nie od razu, nie, nie w przeciągu kilku miesięcy, ale roku yy, i, i dłużej. I cieszymy się z tego, że, że są osoby, które zauważyły, że, jest, że, że próbujemy coś ocalić, nie dla nas, nie dla pieniędzy, tylko dla, dla trochę szerszego yy, wolumenu osób. Wśród kaset, które posiadamy, yy, mamy przegląd tak naprawdę każdego rodzaju muzyki. Mamy przegląd praktycznie wszystkich wydawnictw, które kasety wydawały w Polsce. Trudno powiedzieć, że, że mamy wszystko, bo nie mamy wszystkiego, ale miłym zaskoczeniem przy braku pełnej, pełnego katalogu, bo nie mamy wszystkich spisanych kaset i tutaj czekamy na wolontariuszy, którzy nam w tym pomogą.
Okazuje się, że co ktoś do nas przyjedzie, mając własną kolekcję, potrafi tylko na podstawie tych tysiąca kaset, które są wystawione tutaj na ścianie, a dziewięć tysięcy mamy jeszcze na zapleczu, potrafi znaleźć coś, czego on nie ma. E, zacznijmy może od Walkmana. Czy mamy Walkmana z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku? E, jest to pierwszy model Walkmana, e, czy on jest tak naprawdę mm, sześć miesięcy po ukazaniu się w ogóle Walkmana na świecie. To jest pierwszy Walkman T P S L dwa z firmy Sony, bo to ona stworzyła Walkmana jako przenośny magnetofon stereo do słuchania muzyki i dźwięków. E, natomiast najstarsza kaseta, którą mamy, wydaje mi się, że to będą kasety w, ze Stilonu Gorzów. Czyli mam, mamy, mamy lata siedemdziesiąte, e, końcówkę i to będą te kasety, które najczęściej już nie, nie mają swoich, e, swoich okładek, czy nie mają tych nalepek na, na, na kasetach, które odróżniały rodzaje taśmy.
Czyli spacerujący człowiek, tak? Mamy, więc mamy trochę lekcji angielskiego, tak słucham? No właśnie, babcie słuchają, ale też słuchają rodzice, tylko ukradkiem, bo nie mają czasu, bo muszą pracować, a potem po pracy muszą się z wami odrabiać lekcje. Więc kochani, dochodzimy, dochodzimy tutaj do Walkmanów. Kto ma telefon komórkowy przy sobie?
Na pewno Walkman. Długo szukałem Walkmana, modelu Walkmana, który mama mi kupiła w sklepie Sony w Berlinie Zachodnim, kiedy już, że tak powiem, to był trzeci Walkman, który miałem i mama kupiła mi go właśnie za dobre wyniki w nauce i mogłem sobie go wybrać, oczywiście do określonej ceny, <laughs> bo tam dużo było innych, które chciałbym mieć, a tym bardziej, żeby dorównać bratu. To też był bardzo ważny czynnik. Mój brat wtedy miał już to właśnie, zawsze miał do mnie lepszy, no był starszy, a ja próbowałem za wszelką cenę mu dorównać. Natomiast tak czy inaczej to był i znalezienie tego Walkmana na rynku, powiem zupełnie szczerze, zajęło mi no, ze dwa lata.
Tych, którzy pamiętają kasetę i tych, którzy nie pamiętają, ale mogą dzisiaj właśnie się z tymi kasetami zapoznać. Mówimy o młodych pokoleniu, mówimy o dzieciach. O, właśnie tutaj jedzie przyszły użytkownik kaset. Próbuję złapać, już złapałem kontakt z mamą.
Wśród naszych odwiedzających mamy szeroki przekrój osób, ale wszystkie osoby chyba łączy jedna podstawowa rzecz, że poszukują w życiu coś, czegoś więcej. Poszukują w życiu nie tylko wspomnień, takich czy pewnych punktów, czy wydarzeń w swoim życiu, bo to Nie, nie tylko chodzi o historię, ale potrzebują, potrzebują czegoś więcej, potrzebują też, wydaje mi się, często być potrzebnymi, potrzebują odkryć siebie, czyli właśnie zastanawiają się na, nad sobą i dla nich to jest to też pewnego rodzaju podróż w czasie. Niesamowite jest to, że przychodzą właśnie często rodzinami, nie tylko samemu, i mają ogromną, ogromną empatię i skłonność do dzielenia się. Więc mówiąc i wyobrażając sobie teraz, przypominając sobie twarze tych osób, powiem szczerze, że czuję jakby zupełny spokój i radość i chyba to, to dużo opisuje, jak, jakie osoby tutaj przychodzą.
Więc zobaczcie, nie mamy już rowków, tak jak było wcześniej na płytach gramofonowych. Taśma jest gładka i co najważniejsze, jakby sobie... A, to jest taśma, to jest taśma, zobacz, o, mamy taś, taśmę, taśmę na szpulach i teraz mamy do Was prośbę. Spróbujcie, ja, e, proszę bardzo, tobie, tobie dam tutaj tę, tą szpulę, a tobie dam kasetę, spróbujcie włożyć to teraz do kieszeni.
Prowadzenie Muzeum Kaset to przede wszystkim e, pasja e, i rozwój samo, samego siebie. Czy zawsze łatwiej jest robić coś dla innych, w sensie też zawodowym, czyli dostaje się projekt i się go rozwija, nie czuje się takiego obcią- obciążenia psychicznego. Jest oczywiście stres, natomiast tutaj polega na tym, że to jest, to jestem sterem, żeglarzem, okrętem, e, sprzątaczką, e, marketingowcem, e, kreatorem i tak naprawdę to jest wszystko w jednym. I wydaje mi się, że oczywiście jest to, liczę na to, że to będzie sposób też na, na dalsze życie zawodowe, trochę bardziej wdzięczne niż do, dotychczas. Zapraszamy wszystkich do udziału w tym projekcie i tak naprawdę wystarczy tylko do nas przyjść i dla każdego znajdziemy coś, co, w czym mógłby nam pomóc. Naprawdę mamy bardzo wiele aspektów tego projektu, gdzie każdy będzie mógł się odnaleźć w takim zakresie czasowym, jaki potrzebuje. Tylko wystarczy się do nas z nami skontaktować, czy poprzez maila, Facebooka, Messengera, cokolwiek, co teraz funkcjonuje, a w czym jesteśmy, Instagrama także chociażby. Wystarczy po prostu tylko do nas się zwrócić i, i wykazać się chęcią współpracy i to wszystko.
Walking like a man, hitting like a hammer, she's a juvenile scam. Never was a quitter, tasted like a raindrop. She's got the look. Heavenly bound, cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, loving is a wild dog. She's got the look. She's got the look.
She's got the look. She's got the look. What in the world can make a brown-eyed girl turn blue? When everything I'll ever do, I do for you. And I go la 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 la. She's got the look. Fire in the eyes, naked to the T-bone as a lover's disguise. Banging on the head drum, shaking like a mad bull. She's got the look. Swaying through the band, moving like a hammer, she's a miracle man. Loving is the ocean, kissing is the wet sand. She's got the look. She's got the look.